Cześć kochani, witam Was serdecznie. Słuchajcie, zrobię tutaj dla Was z kart Lenormand taki króciutki wgląd po prostu w to, co w następnym czasie, jakie energie w następnym czasie będą dla Was, tak, do dyspozycji, co może pomoże Wam w jakiś sposób w podjęciu pewnych decyzji, czy nie wiem, rzuci Wam światło po prostu na pewne kwestie, tak? Czy może się nad czymś zastanawiacie teraz, może mam nadzieję, że po prostu Wam to w czymś pomoże. Dla każdego znaku będę 3 karty wykładać i zobaczymy po prostu, co nam się tutaj pokaże, tak? Będziemy to po prostu rozpatrywać w kontekście najbliższych, powiedzmy, 2-3 tygodni, tak? To taki przedział czasowy możemy sobie założyć. Czyli mamy końcówkę sierpnia, czyli tak powiedzmy do, może nawet do 15, do połowy września, tak? Może od połowy września uda mi się wtedy zrobić następne czytania. Ok. Dobrze, to zaczynamy. Karty oczywiście tasowane były. O, właśnie, już się pokazują. Czyli zaczynamy od barana i zobaczymy, jakie karty chcą się dla barana pokazać, tak? Jakie jest przesłanie dla barana do połowy września, tak? Czyli na wrzesień. Tu są sprawy domowe, kochani. O, zobaczcie. Dla baranów pani, pan i myszy. Czyli tu są jakieś straty, słuchajcie. Tu są jakieś straty. Może chodzić tutaj, powiem tak. Mam tutaj takie scenariusze. Po pierwsze, jeżeli chodzi o domową sytuację, to uważajcie na, mogą być jakieś wydatki, powiedzmy, tak? Czy jakieś straty. Może się Wam coś zepsuć, może Wam się coś, po prostu jakiś wydatek niespodziewany pojawić, tak? Bo to jest myszy, które coś nam tam zawsze podbiorą, podkradną i czegoś nam wtedy brakuje, tak? Czegoś mamy za mało albo Albo czegoś w ogóle nie mamy. Czyli tak, pierwsza <laughs> kwestia to jest, tak jak już mówiłam, tutaj coś może być związane z waszym domem. Z domem, z mieszkaniem, czyli jakieś takie rzeczy, które będą Was dotyczyły, tak, obydwojga. I może to być de facto, mogą to być jakieś materialne kwestie, tak, gdzie może być, że trochę będziecie finansowo kiepsko, coś tam się Wam, coś tam Wam nie pójdzie tak może, czy tak jak już mówiłam, jakiś niespodziewany wydatek może się po prostu przytrafić. Możecie też ewentualnie coś zgubić, możecie ewentualnie coś stracić, tak? Także ostrożnie trzymać wszystko przy sobie, pilnować i zwracać uwagę. To jest jedna rzecz, jedna opcja. Druga opcja jest taka, że może tutaj w waszym związku, tak, jeżeli jesteście w związku, bo to jest dla kogoś, to jest dla baranów, które są w związkach, tak, bym powiedziała. Może być tutaj w pierwszym okresie tego września pomiędzy wami brak bliskości, tak? Bo tu zobaczcie, tu chodzi o takie intymne życie, o takie intymne kwestie. I te myszy tutaj, tak jak już mówiłam, coś nam kradną i coś nam zabierają, więc możliwe, że po prostu będzie pomiędzy wami troszeczkę, może być taki troszkę chłód uczuciowy, może być jakieś, ze względu na jakieś takie niedomówienia, coś tam zostanie komuś powiedziane, czy druga osoba może to źle odebrać. Nie wiem tutaj kto komu, tu nie jest powiedziane dokładnie, ale może to spowodować, że po prostu ta bliskość pomiędzy wami troszeczkę się tutaj gdzieś tam troszkę będzie tego mało. Także bądźcie dla siebie otwarci, bądźcie wyrozumiali, próbujcie szukać zawsze kompromisów, tak? Jeżeli coś takiego się zacznie dziać, czy będzie jakaś sytuacja, która w tym kierunku będzie zmierzała do jakiegoś spięcia, ścięcia, starcia, to miejcie to na uwadze i nie upierajcie się przy swoich racjach, żeby być ze sobą po prostu blisko, żeby się nie oddalać od siebie, tak? To jest ta rada. Ale tak jak już mówiłam, mogą sytuacje być tego typu, że coś po prostu pomiędzy wami się może wydarzyć, że będziecie na jakiś czas od siebie troszeczkę odsunięci. Ale nie na długo. To jest, pamiętajcie, do połowy września. Ok. Druga Osoba, chciałam powiedzieć. <laughs> Następny znak. Byk. Dla byków. I dla byków wyciągniemy też znowu trzy karty. Proszę o trzy karty dla byków do połowy września. Ok. Czyli mamy raz, dwa, trzy byczki. Byczki będą jakieś coś miały tutaj zablokowanego. Zobaczymy co. Tu też mogą być jakieś kwestie związane z... Też dwa scenariusze Wam przedstawię. Po pierwsze, kwestie związane też ze związkiem, z takim partnerstwem, ale takim, że tak powiem, oficjalnym, tak? Czy zalegalizowanym, jeżeli nawet ktoś nie ma jakiegoś takiego związku, który jest oficjalnie na papierze, to jest to związek taki zalegalizowany, o którym wszyscy wiedzą, tak? To znaczy oficjalny taki. I tutaj w tym związku może dojść do jakiegoś zranienia, tak? Może dojść do zranienia w pewnej kwestii, może to być związane też z jakąś podróżą. Więc tutaj w pierwszej kwestii, w pierwszym scenariuszu może po prostu dojść do jakiejś kłótni na tle tutaj wyjazdu, jakiegoś wyjazdu, czy służbowego, czy nie wiem, z której ze stron, bo też tutaj nie jest pokazane w tych kartach, ale generalnie może dojść do jakiegoś takiego, do ostrej wymiany zdań, powiedziałabym, tak? Na tle tutaj tego wyjazdu, tej podróży. To może też w jakiś sposób zostać, może po prostu pewne blokady tutaj pomiędzy wami postawić, tak? Postawić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz mówiłaby mi tutaj o takiej sytuacji, gdzie, bo ta, co to jest? Sierp? Sierp mówi też o czymś, co się dzieje bardzo szybko. O takiej gwałtowności jakiegoś zdarzenia, tak? Więc może tu być jakaś kwestia związana z Z podpisaniem jakiejś umowy, bo to jest czasami też jakaś umowa, jakiś kontrakt, ten pierścień. I może to mieć związek ze zmianą miejsca zamieszkania. Więc niespodziewanie może się pojawić po prostu jakaś oferta dla Was, jakaś propozycja zawarcia jakiejś umowy, ale może to mieć związek ze zmianą miejsca pobytu, tak? Co może się okazać pewnego rodzaju blokadą. Bo może to być dość niespodziewana oferta, może to być dość niespodziewana informacja, tak? I to może po prostu ten wyjazd może tu być, czy zmiana tego miejsca zamieszkania, pobytu może być dla Was w pewnym sensie jakąś przeszkodą w tym. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałabym tutaj też dopowiedzieć, to jest to, że jakaś tu może dojść, jeżeli ktoś ma wykupiony powiedzmy jakąś wycieczkę, coś ma zaplanowanego, jakiś wyjazd, to też może do tego wyjazdu nie dojść, tak? Bo pojawią się jakieś blokady czy jakieś przeszkody i że tak powiem, ten plan legnie w gruzach. Czyli z jakiegoś powodu ten wyjazd Wam się tutaj w tej pierwszej połowie września nie uda. Czy może zostać przesunięty, może być odwołany, może być po prostu przesunięty na jakiś późniejszy czas. Ale jest to też jedna z możliwości tutaj, która do jakiejś grupy z Was też może tutaj pasować, tak? Czyli to są byki dla byków. Czyli tak jak już mówiłam, może być, że tak powiem, chwianie w Waszej relacji, czy jakaś taka sytuacja dość raniąca, tak? Może być to umowa, która się nagle pojawi i może być, tak jak już mówiłam, niespodziewane odwołanie wyjazdu. Dobra, to są byczki, to były byki i teraz będziemy patrzeć dla bliźniąt. Ok. Czyli prosimy o 3 karty dla bliźniąt. Tendencje na wrzesień, na początek września, czy na pierwszą połowę września, tak? Prosimy o informację o przesłanie dla bliźniaków. Co może spotkać bliźnięta? Czy jakie energie, w którą stronę energie mogą się dla bliźniąt tutaj kierować, tak? W którą stronę mogą iść te sytuacje.
Dobrze. Pod spodem znowu myszy, rybki, dziecko i kobietka. I to są bliźniaki. Słuchajcie, czyli tak, w pierwszej kolejności też dwa scenariusze też Wam tutaj przedstawię. W pierwszej kolejności będzie tutaj też finansowe kwestie będą miały dla Was znaczenie, tak? I będzie tu Wam, tak mi się to niestety przedstawia, że wiem, że to nie fajne będzie, co teraz powiem, nie do końca fajne, ale pamiętajcie, że to są tylko energie. Można temu próbować zaradzić i można próbować szukać wyjścia zawsze, tak? I to nie musi do Was wszystkich pasować, ale może być. Więc w pierwszej kolejności, tak jak mówiłam, troszeczkę finansowe tutaj trudności. Dlaczego finanse? Bo ryby, dzieciaczki i tutaj osoba główna, tak? W tym przypadku pani, jeżeli jesteście, panowie tutaj oglądają, to przemiejcie sobie, to możecie być w tym przypadku wy, bo rozkład jest ogólny, więc tutaj czy pani, czy pan się pojawi, może po prostu dla Was pasować też. I tu są finansowe troszeczkę taki finansowe, jak to się mówi, trochę brakuje tutaj troszkę pieniążków. Może to mieć związek z dziećmi. Z racji tego, że się w Polsce teraz zaczyna rok szkolny, mogą to być wydatki związane z dziećmi, tak? I trochę możecie się tutaj martwić, czy trochę możecie myśleć, kurczę, trochę tu brakuje, trochę jest mało na to wszystko, tak? Bardzo dużo trzeba tutaj i trochę możecie mieć z tym kłopot. To jest pierwszy scenariusz. Drugi scenariusz jest taki, że Wy tutaj chcecie bardzo, czy macie taką nadzieję na rozpoczęcie czegoś nowego. Może to być, to będą trzy scenariusze, może to być finansowe jakieś przedsięwzięcie dla Was, tak? Początek, jakiś macie pomysł na jakąś finansową poprawę Waszej sytuacji, czyli może być jakiś własny biznes, może być w jakiś sposób coś Wam przyjdzie do głowy, żeby poprawić swoją materialną sytuację. Czy macie na to plan, ale coś Wam tu jeszcze do końca do tego brakuje. Jeszcze nie będzie to w tym czasie jak gdyby możliwe, czyli w tej pierwszej połowie września, tak?
Czyli coś tutaj jak gdyby nie do końca, coś Wam tu jeszcze będzie brakowało, może trochę finansów Wam właśnie w tym temacie będzie brakowało jeszcze, żeby wszystko rozkręcić, żeby to rozpocząć, tak? Albo po prostu jeszcze tego czasu troszeczkę potrzeba, tak? To w tej pierwszej połowie jak gdyby września jeszcze z tym nie uda Wam się wystartować, tak w pełnej, jak to się mówi, pełną parą, o. Także to jest to. I jeszcze trzecia opcja to jest taka, że możecie tutaj chcieć nowy początek. Ryby pokazują też czasami duszę, tak? Czy no duszę, można tak powiedzieć, taką głębokie odczucia, głębokie emocje. I tak jakbyście życzyły sobie jakiegoś nowego początku tutaj. Czy życzylibyście sobie ogólnie, tak? Ogólne czytanie. Życzylibyście sobie tutaj nowych, można powiedzieć, takich doznań głębokich. Ale to też jeszcze w tym początku września nie będzie tak do końca możliwe, tak? Coś tu jeszcze będzie, to jeszcze nie będzie ten odpowiedni moment, że tak powiem. Może jeszcze nie jesteście gotowi na to, żeby rozpocząć coś nowego. Może jeszcze coś musi być uporządkowane wewnętrznie, tak? Czy w tych emocjach musi jeszcze coś zostać przerobione, żeby na ten nowy początek można już było ten nowy początek wejść w to, tak? Ok. To były bliźnięta. Dobra, robię pauzę i następne trzy znaki będą w następnej części. Pa, pa!